Witam, witam, witam. Tak jak obiecałam, ponownie pojawiam się w willi, przed willą zasadniczo Eko w Bolszewie przy ulicy Konwaliowej. Mniej więcej dwa tygodnie temu robiłam live z tej inwestycji, ale ferelnie wstrzeliłam się w świetną pogodę w sobotę o dziesiątej i ta frekwencja nie była taka, jakbym sobie życzyła. Postanowiłam w takim bądź razie nagrać dla Was specjalny filmik, krótki, aby powtórzyć to, co na tym live'ie się znajdowało. Willa Eko to dwadzieścia pięć mieszkań w budynku. W tej chwili do sprzedaży zostało nam tylko sześć mieszkań. Jest to niezwykle ciekawa inwestycja, dlatego że, słuchajcie, mamy fotowoltaikę na dachu. Ta fotowoltaika będzie zaspokajać potrzeby mieszkańców, jeżeli chodzi o części wspólne i o parkingi, albo oświetlenie tych parkingów, albo będzie to osiedle zamknięte, elektrykę do bramy, czy też szlabanu, jeszcze nie wiem, która z tych form będzie wybrana przez dewelopera. Też jest koncepcja, aby zrobić więcej tej fotowoltaiki, kiedy już powstanie wspólnota, i pompy ciepła, żeby zabezpieczyć sobie w świetle nowych przepisów, które ma, mają wejść w dwa tysiące trzydziestym piątym roku, zabezpieczyć sobie ogrzewanie tego budynku. Obecnie są różne dofinansowania dla wspólnot, nawet do siedemdziesięciu procent, na wykonanie takiej inwestycji, więc nawet wykonując, słuchajcie, tą inwestycję, może okazać się, że to będzie bardzo niski koszt w tych trzydziestu procentach, które trzeba będzie dołożyć w porównaniu do tego, co płacilibyśmy za ogrzewanie, gdybyśmy ogrzewali się gazem. Na dzień dzisiejszy tak, ogrzewamy się gazem, ale jest perspektywa, że może się to zmienić, jeżeli wspólnota tak zadecyduje. Na chwilę obecną w umowie deweloperskiej mam zapis wszystkich obecnych osób kupujących wyrażających zgodę na to, aby w przyszłości na miejscu parkingów powstały konstrukcje z fotowoltaiką i pompami ciepła, które ten budynek zaopatrzą w ciepło. Jak widzicie, jest to już osiedle na ukończeniu. Tak naprawdę z tej strony przy ulicy Konwaliowej buduje się już tylko nasz budynek. Jest to budynek budowany z naprawdę wysokiej jakości materiałów z ceramiki, z ceramiki. I to, co go wyróżnia, to to, że jest niewielka ilość mieszkań na kondygnacji, jest wielkie wspólne pomieszczenie gospodarcze na wózki, na rowery, czego w normalnym standardzie w budynkach nie ma. Każde mieszkanie ma przypisane jedno miejsce postojowe, co też jest ogromnym, ogromnym plusem. Tak jak mówiłam, zostało mi niewiele mieszkań. Są to mieszkania w metrażu od trzydziestu sześciu do pięćdziesięciu czterech metrów kwadratowych. Uważam, że jest to inwestycja bardzo ciekawa i na flipa, i na wynajem, i osoby, która chciałaby zakupić tą nieruchomość. Szczęśliwie nieruchomość mamy w nadziei zakończyć w grudniu, a nie tak jak jest to w prospekcie informacyjnym w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Można byłoby, słuchajcie, skorzystać z programu, oczywiście tutaj z programu rządowego dwa procent i taka nieruchomość trzydziestometrowa w programie rządowym przez pierwsze dziesięć lat wynosiłaby z ratą mniej więcej tysiąc pięćset złotych, natomiast ta pięćdziesięcioczterometrowa trzypokojowe mieszkanie byłoby w kwocie tysiąc osiemset złotych w skali miesiąca przez pierwsze dziesięć lat. Dlaczego to jest taka ciekawa informacja? Dlatego, że mieszkania w Bolszewie wynajmują się w granicach między tysiąc osiemset a dwa tysiące złotych za czterdzieści metrów kwadratowych, dwa tysiące złotych miesięcznie, czyli rata dwuprocentowego kredytu byłaby niższa niż rata najmu. Ciekawe, prawda? Zwłaszcza, że mamy połączenie tutaj dwóch programów. Można skorzystać też z programu związanego z dopłatą do wkładu własnego do dwudziestu procent do kwoty dwustu tysięcy. Zatem tak naprawdę, słuchajcie, potrzebujecie dwóch i pół tysiąca złotych w kieszeni, żeby kupić mieszkanie w programie na dwa procent, mieć niską ratę i tak naprawdę, być może mam taką nadzieję, ale niczego nie obiecuję, w grudniu otrzymać klucze do swojego mieszkania. W grudniu, zaznaczam, tego roku. Sprawa warta do rozważenia. Jeżeli chodzi o flipa, mamy w tej chwili cenę za metr kwadratowy jedno w promocji sześć i pół tysiąca, pozostałe sześć tysięcy dziewięćset złotych. W tej chwili, jeżeli chodzi o rynek wtórny, bo nie ukrywam, najlepiej sprzedają się mieszkania wykończone w tej chwili, to wynika z moich obserwacji. W Bolszewie waha się bardzo różnie, ale w tych metrażach do czterdziestu metrów, bo mamy tutaj mieszkanie trzydziestosiedmiu, trzydziestosześciu i trzydziestodziewięciometrowe, jeżeli mówimy o mieszkaniach dwupokojowych, wahają się w cenach między osiem i pół a nawet dziewięć tysięcy za metr kwadratowy. Ja wiem, że flipowanie na rynku pierwotnym nie jest prostą sprawą, ale nie widzę przeciwwskazań, aby w umowie deweloperskiej przekonać dewelopera do tego, aby dał zgodę na cesję na nowego właściciela mieszkania, czyli można byłoby sprzedać nieruchomość jeszcze w trakcie budowy z umową deweloperską. Można e, oczywiście nieruchomość sprzedać, kiedy e, pojawi się księga wieczysta. Istotną informacją jest to, że księga wieczysta, jeżeli chodzi o Wydział Ksiąg Wieczystych w Wejherowie, no to niestety jest czas oczekiwania aż dziewięć miesięcy, czyli przez dziewięć miesięcy będziemy płacili czynsz w tej nieruchomości. Można to oczywiście Państwo flip, flipowie i fliperki obejść. Takim rozwiązaniem jest najem z dojściem do własności, kiedy to otrzymujemy klucze do mieszkania, otrzymujemy akt własności, rozpoczyna się okres oczekiwania na księgę wieczystą, ale, ale właśnie znajdujemy najemcę, który wynajmuje tę nieruchomość z najmem do własności i re-, realizuje się kredytem z chwilą, kiedy ta księga wieczysta się pojawia. Bo niestety, aby osoba mogła zakupić nieruchomość, czy to za gotówkę, czy na kredyt, musi być księga wieczysta dla lokalu. Są zatem możliwości zarobienia i na flipie, są możliwości otrzymania ciekawego kredytu na dwa procent.
To jest ogromny plus. No i informacja, że mieszkania w Bolszewie wynajmują się bardzo szybko. Na tym osiedlu wynajmowaliśmy mieszkania w granicach czterdziestu metrów nawet za dwa tysiące złotych miesięcznie, bardzo rzetelnym, e, najemcom, którzy oczywiście tą kwotę płacą. Jeżeli jesteś zainteresowany willą Eko, chciałbyś ze mną obejrzeć tą nieruchomość, chciałbyś dostać informację na maila, chciałbyś dowiedzieć się, jak możesz zarobić na tej nieruchomości nawet czterdzieści jeden tysięcy dochodu, nie przychodu, dochodu po potrąceniu czynszów, remontów, e, kosztów aktów notarialnych i po potrąceniu, e, jakichś dodatkowych opłat, e, podatkowych, chociażby z najmem. Jeżeli wynajmujemy jako osoba prywatna, to opłacamy ryczałt osiem i pół procenta do Urzędu Skarbowego. Zgłoś się do mnie. Moja strona to w w w kropka multideweloper kropka p l. Strona inwestycji to willa myślnik eko kropka p l. Bardzo chętnie się z Tobą spotkam, czy to stacjonarnie, czy online i przedstawię Ci ofertę. Ja nazywam się Katarzyna Biedrzycka, jestem właścicielką Optimus Inwestycje, Biura Nieruchomości i współautorką projektu Multideveloper. Pozdrawiam.